Witajcie dziewczyny, zostawimy na chwilę tematy włosów syntetycznych i pokażę Wam dzisiaj perukę 100% naturalną Pixie Cut. Jest to peruka wykonana z włosów europejskich, oczywiście tak jak powiedziałam naturalna. Ja Wam pokazuję kolor w tym momencie HT WIG 0023. Pokażę Wam go z bliska. Jest to taki ciepły blondzik, można powiedzieć trochę szampański, przemieszany z takim dojrzałym zbożem, raczej jasny kolorek, ciepły, z odrostem w ciepłym, średnim brązie. Tak, zaznaczam, że ten brąz jest właśnie ciepły, aczkolwiek nie ma takich, można powiedzieć, rudych tonów. Jest dość ładny. Przejdźmy sobie do zmierzenia tej peruki. Potem pokażę Wam oczywiście czepek, na jakim ona jest wykonana, ale najpierw sobie ją zmierzymy. Przeczeszemy, żeby nam się ładnie układała. Pamiętajcie dziewczyny o tym, że jeżeli peruka jest na Was, dla Was, że tak powiem, włosy są za długie, no to oczywiście włosy można skracać. To są włosy 100% naturalne, więc podejrzewam, że każdy fryzjer się tego podejmie. Jeśli chodzi o widok z bliska, tak się prezentuje. Oczywiście, tak jak mówię, włos można ściąć. Jeżeli wolicie krócej, my bardzo często robimy po prostu dłuższy włos, żebyście miały większe możliwości stylizacji. Na przodzie, tak jak mówiłam, jest siatka, którą trzeba sobie dociąć, ale to jest bardzo proste. Wystarczy wziąć takie kosmetyczne nożyczki i dociąć tymi nożyczkami sobie tutaj do linii włosa peruki. I gotowe. I tak naprawdę nie będziecie musiały tej siatki nawet kleić, bo ja już w tym momencie, tak jak widzicie, ta siatka ładnie przylega, nawet jeżeli nie jest obcięta, po obcięciu jest dokładnie tak samo. Jeśli chodzi o bok, uszy mamy zakryte, z tyłu mamy typowe krótkie strzyżenie, tak się to układa z boku. I jest to, słuchajcie, model, który występuje w kilku wariantach kolorystycznych. Możecie sobie oczywiście zobaczyć na naszej stronie. Link będzie też zamieszczony oczywiście pod filmem. I tak jak mówię, są to włosy 100% naturalne, które możecie kręcić, prostować. One się świetnie poddają wszelkim stylizacjom. Możecie oczywiście też je kręcić na wałki, więc jakby tu, jeśli chodzi o stylizację do wyboru do koloru, są brązy, Jest też inny blond, jest także kolor w takim ciemniejszym blondzie, także zapraszam Was bardzo serdecznie, bo peruka jak za tą cenę jest rewelacyjna.